Siema.
Siema!
<laughs> Drodzy widzowie, dzisiaj nieco inaczej. Dzisiaj z pojazdów, z dwóch pojazdów, z dwóch hulajnóg. I takich hulajnóg używanych już wcześniej przez nas, głównie na targach, do poruszania się po tych targach, bo niektóre to są tak duże, że ciężko je obejść, więc najlepiej jest je zjeździć. Hulajnogi
Hulajnogi niemałe, hulajnogi EF Slider, które właśnie towarzyszą nam w dniu dzisiejszym po spacerze po Wrocławiu.
po przejeździe przez Wrocław.
Tak jest, przejazd przez Wrocław. Pokażemy Wam, jak one się sprawują. Tak, może od razu, Pawle, przejdźmy do rzeczy praktycznych. No bo tak, jedziemy teraz po kostce brukowej. Co sądzisz?
Warto zauważyć, że te hulajnogi nie są wyposażone w żadne amortyzatory, ale duże, a wręcz bardzo duże koła, jak na hulajnogę, jak na taki standard, do którego przyzwyczaili nas inni producenci, sprawia, że naprawdę całkiem nieźle się tym jeździ i no jest wyczuwalna ta kostka, ale zawsze będzie.
Zawsze będzie.
Natomiast tutaj uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Ja bym nawet, powiem Ci szczerze, rzekł, że jest komfortowo, bo dzięki tym wspomnianym przez Ciebie dużym kółkom nie obawiam się, że jak podjadę to pod krawężnik, to przelecę przez kierownicę. Czuję się na niej pewnie.
Tak, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, no super jest to, że tutaj mamy możliwość dostosowania tej hulajnogi troszeczkę do siebie za sprawą regulowanej wysokości kierownicy. O, tutaj jest mały Paweł.
Tak jest.
Za sprawą regulowanej wysokości kierownicy, za sprawą możliwości wyregulowania kierownicy
Wysokości jej bezpośrednio.
Tak, o tym powiedziałem, ale tutaj możemy sobie te hamulce dać troszeczkę niżej, troszeczkę wyżej, czy pod takim większym albo mniejszym kątem.
Tak.
To jest druga możliwość regulacji tej kierownicy. Kierownica jest w sposób łatwy składana i ja to może od razu tutaj pokażę. Teraz czekając na zielone światło, tutaj mamy takie zabezpieczenie, cyk,
Ma duże kółka, tak jak rower.
cyk i mamy złożoną tutaj kierownicę, także naprawdę bardzo, bardzo łatwo. No i tutaj takie zabezpieczenie, tak żeby nam się gdzieś tam po drodze nie odpięło. To jest to. No i tutaj ta druga regulacja odbywa się w tym miejscu, na wysokość regulacja odbywa się tutaj. I tutaj możemy sobie odpiąć, o, dać sobie ją wyżej, ja sobie dam ją teraz wyżej, zobaczymy, jak się tak będzie mi jechało. Zobaczcie, że mam nadzieję, że to teraz widać, jest różnica pomiędzy wysokością kierownicy u Pawła i u mnie, o, jedno jest nad drugim.
Tak jak różnica przy naszym wzroście.
Tak, tak jak przy różnicy przy naszym wzroście. Dobra, o komforcie powiedzieliśmy, o możliwościach ustawienia sobie powiedzieliśmy.
Jedziemy. Ale powiem, trzeba o jeszcze jednej rzeczy powiedzieć, bardzo istotnej. Silnik.
Silnik 350 watów.
Tak jest.
Poczekajcie chwilę, zaraz dokończymy. Może pojedźmy sobie tutaj w lewo, bo mamy schody, a po schodach hulajnogą najlepiej się nie jeździ.
Dokładnie. Silnik, tak jak mówiliśmy, 350 watów.
Silnik 350 watów. I on naprawdę całkiem fajnie przyspiesza, pozwala na dość dobre przyspieszanie. Nawet bym powiedział, że ona jest taka lekko wyrywna. To troszeczkę za sprawą tego gazu, który nie jest idealny i to jest chyba taki minus tej hulajnogi.
Tak, zgadza się.
On, tutaj ten gaz mógłby być taki nieco bardziej lepiej dozowalny. O, to myślę, że to jest właściwe słowo.
Mhm.
Ale idzie się do tego przyzwyczaić.
Tak, dokładnie.
Hamulce.
Hamulce, Pawcio, to powiem Ci szczerze, w mojej ocenie tutaj to jest majstersztyk.
Tak, hamulce są bardzo mocne.
Dlatego, że przód i tył mamy hamulce tarczowe, więc tutaj już nie, to nie są przelewki. Co prawda nie są to hamulce tarczowe hydrauliczne. Są to na linkę, ale w mojej ocenie doskonale tutaj z maksymalnej prędkości, co Wam zaraz zademonstruję, możemy po prostu nagle, gwałtownie zahamować, kiedy nam wyjdzie chociażby pieszy na drogę, więc nie ma z tym problemów, hamulce spisują się tutaj świetnie.
Kolejną rzeczą, o której powinniśmy wspomnieć, to bateria.
Mamy tutaj 36 V i 10 Ah.
Dokładnie. Przejazd, znaczy się bateria w pełni naładowana, pozwala nam na przejechanie tą hulajnogą dystansu nawet w okolicach 35 km. Wiadomo, że zasięg jest tutaj zależny od warunków atmosferycznych, od użytkownika oraz od stylu jazdy, ale takie realne około 30 km, no to tutaj możemy zobaczyć, co według mnie jest wynikiem całkiem niezłym.
No tak, i no my objedziemy cały Wrocław i nie, przynajmniej centrum Wrocławia, to ja i w prawo?
No spróbujmy.
Przynajmniej centrum Wrocławia, tutaj rynek, okolice najbliższe. I jeszcze zostanie nam dużo tej energii na to, żeby można było później pojeździć. <laughs>
Dokładnie, na upartego na powrót do domu nawet.
Tak, no to jest centrum Wrocławia, do firmy byśmy dojechali. Dobra, i prędkość.
25 km na godzinę. Pamiętajmy, drodzy widzowie, 25. Ale oczywiście cały czas, jak widzicie, poruszamy się z prędkością w okolicach 6 km na godzinę. Prawda, Pawle?
To oczywiście, że tak. To znaczy tak, tutaj o, sobie przejedziemy. Za sprawą tych dużych kółek <clears throat> naprawdę nie ma żadnego kłopotu z tym, żeby poruszać się o właśnie po takich miejscach jak teraz, po tej kostce, po jakichś nierównościach. One robią mega wielką robotę i nawet przejeżdżanie gdzieś w wąskich miejscach albo konieczność wykonania takiego bardzo ciasnego zakrętu też nie sprawia żadnego kłopotu.
Pawle, powiem Ci więcej. Dzięki temu, że te koła mają tak duży rozmiar, można się na tej hulajnodze troszeczkę nawet składać, jak na motocyklu.
No, wiesz co, już tutaj to chyba cię troszeczkę fantazja ponosi.
Delikatnie mówię. No, powiem Ci tak, widziałem...
Ale umówmy się tak, jak się złożysz i nagramy, to proszę cię bardzo, ale ja nie będę próbował.
Dobrze, ale nie tutaj. W momencie, kiedy będą ku temu sprzyjające warunki, jak najbardziej.
Takim czynnikiem technicznym, fizycznym, który jest bardzo tutaj istotny też w przypadku takich pojazdów, hulajnóg, jest waga.
Zgadza się. Waga tego pojazdu nie jest duża.
Jest poniżej, tak, znaczy no nie jest dużo, ale chciałem powiedzieć, jest poniżej 20, to jest około 20 tam kilogramów, równe 20 kg, więc myślę, że przeciętna osoba nie będzie miała żadnego kłopotu z tym, żeby
Nie, nawet równe 20.
Podnieść tą hulajnogę, włożyć do jakiegoś środka komunikacji zbiorowej, przenieść, wnieść na piętro, czy nawet do samochodu, to nikomu nie powinno tutaj sprawiać, myślę, problemu.
Czy nawet do samochodu.
To jest jedna rzecz i no i tak, i to jest chyba z takich praktycznych rzeczy wszystko. Pozostało nam nieco jeszcze uzupełnić temat bezpieczeństwa, bo o hamulcach Paweł powiedział. Hamulce są naprawdę tutaj bardzo dobre.
O, o, o. Przejadę.
Kwestia bezpieczeństwa w tym wypadku, która pozostaje do uzupełnienia, światła, bo to jest także taki temat związany z bezpieczeństwem, a już trochę go napoczęliśmy.
Światła mamy tu w tej hulajnodze w technologii LED. Przód, jak i również tył. Z tyłu światełko świeci się cały czas. Z przodu mamy oczywiście włącznik i uruchamiamy te światła włącznikiem. Nie oszukujmy się, te światła tutaj z przodu to one są bardziej po to, żeby zaznaczyć naszą obecność, kiedy się ściemni, niż żeby nam oświetlać drogę. Zgodzisz się chyba, Pawle?
No tak, tutaj jeśli chcielibyśmy jeździć po nocy, to jednak ja sugerowałbym dokupienie jakiegoś dodatkowego oświetlenia, tak żeby to spektrum oświetlanej drogi było nieco większe. No i co? No i chyba wyczerpaliśmy tematy, bo powiedzieliśmy sobie o wadze.
I proszę bardzo, na żywo widzimy możliwości.
Tak.
Pięknie można zjechać z krawężnika i przy tym się dobrze bawić.
Powiedzieliśmy chyba sobie o najważniejszych cechach.
Nieodłączny punkt naszego programu, czyli przyciski, wciski i jak to obsługiwać. Zaczynając od lewej strony. Tutaj klamka hamulca. Jest to hamulec przedni. Idąc dalej mamy klakson, włącznik świateł. Tutaj mamy regulację kierownicy. Tutaj wskaźnik poziomu naładowania baterii. W tym miejscu hamulec tylni i na samym końcu niżej stacyjka.
Dla kogo ta hulajnoga?
Dla wszystkich.
Dla wszystkich osób.
Dla dużych, dla małych, ponieważ ma regulowaną kierownicę. Dla młodzieży, dla dorosłych. I powiem Ci nawet więcej, ona mi się na tyle spodobała, że ja chyba sam sobie ją kupię.
Ja zachęcam do tego. Natomiast też jest to bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli jeździmy gdzieś z namiotem, jeżeli mamy kampera, po to, żeby wrzucić sobie to i na miejscu po rozłożeniu się tak naprawdę po okolicy poruszać się właśnie na takiej hulajnodze. Dużą zaletą jest niemały zasięg. Może niech pojedzie, bo strasznie hałasuje, nie to co elektryk. W lewo, w lewo.
Elektryka by sobie kupił, w lewo dawaj. No, wspomniałeś, że tutaj szczególnie na jej plus duży zasięg, kiedy na przykład jesteśmy na jakiejś wyprawie kamperowej, czy jesteśmy gdzieś czy na wakacjach, dokładnie.
Po prostu na wakacjach. To jest jedna rzecz. Dojazd do pracy w mieście, tak tutaj myślę, że tego zasięgu nam nie zabraknie. No i komfortu ze względu na duże koła. To jest druga rzecz. No i waga to też jest największy plus. A teraz zastanawiam się nad minusem. Zastanawiam się, czy gdyby był tutaj jakiś amortyzator, to czy dużo by zmienił, jeśli chodzi o komfort jazdy. Wydaje mi się, że nie, może odrobinę byłoby lepiej, ale nie byłaby to jakaś bardzo duża zmiana.
Według mnie nie.
Co jeszcze można by było poprawić albo wskazać jako minus?
Wiesz, jako minus poprawić, może tą manetkę gazu troszeczkę.
Mogłaby być taka delikatniejsza.
Delikatniejsza odrobinę, dokładnie.
To jest to, ale to jest też troszeczkę kwestia przyzwyczajenia się, jak w każdym innym pojeździe.
Do przyzwyczajenia.
Czy coś jeszcze przychodzi ci do głowy?
Duże koła, fajnie jeździ, cicho pracuje, dobre hamulce. No, ciężko mi coś wymyśleć, powiem Ci szczerze, na dzisiaj.
Tak zazwyczaj jest z minusami, że tych minusów nie ma aż tak dużo,
Jakby się mogło wydawać.
to jakby się mogło wydawać. I no to chyba wszystko powiedzieliśmy. Zapraszamy Was na Facebooka naszego, zapraszamy Was na Instagrama, na TikToka. Bardzo się cieszymy, że jesteście.
No, bardzo się cieszymy, że jesteście z nami na YouTubie. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taka hulajnoga. Czy skorzystalibyście, a może korzystacie z jakiejś hulajnogi, to napiszcie, z jakiej hulajnogi korzystacie i co wam najbardziej podoba się oraz co wam najbardziej przeszkadza właśnie w takich pojazdach.
A tymczasem będziemy się z wami żegnać naszym tradycyjnym siema.
I siema.